Dam wam takie show!
Witajcie ifterki i ifterzy nareszcie w długo wyczekiwanym, zapowiadanym filmiku z moimi propozycjami śniadaniowymi. Niezmiennie Michał będzie recenzentem i on będzie oceniać w skali od jeden do dziesięciu, jak prezentują się te dania. Natomiast tutaj warto podkreślić, że moi ulubieńcy na przestrzeni ostatnich miesięcy, lat trochę się pozmieniali, jako że byłam wielką miłośniczką nabiału i w zasadzie moja cała dieta bazowała na nabiale, co niestety w dłuższej perspektywie czasu po prostu dawało się we znaki na cerze. I niestety musiałam ograniczyć nabiał w zasadzie do minimum, także wszystkie propozycje będą beznabiałowe. Natomiast jeżeli Wy nie macie problemu z nabiałem, to jak najbardziej możecie te wege, na przykład odżywki białkowe, zamienić klasykami. No ale mam nadzieję, że podpasują Wam te przepisy i że pokochacie je tak jak ja. Co do tej pory wciąż mnie zadziwia, ale ma miejsce. Jak chociażby pizzerinki, które ostatnio otrzymały drugie życie i cały czas oznaczacie mnie na Instagramie, za co bardzo dziękuję i tak samo w tym przypadku mam nadzieję, że jeżeli przetestujecie te przepisy, jeżeli Wam siądą, to, to że pojawi się to oznaczonko, bo to faktycznie trochę buduje i nakręca tą mobilizację, żeby cieszyć się tymi przepisami razem z Wami, bo bardzo często ograniczającą myślą było to, że nie jest to nic wymyślnego, to jest po prostu prosty posiłek, nie jest jakoś niekonwencjonalnie podany, nie jest jakoś wyjątkowo estetik i, i komu będzie chciało się to odtwarzać, a może właśnie tego szukacie i może właśnie takie przepisy do Was najbardziej trafią, które są proste, szybkie przede wszystkim w wykonaniu, bazujące na podstawowych składnikach i które nie wymagają wielu godzin spędzonych w kuchni. Także zapraszam Was do pierwszego przepisu, który ponownie jest ulubieńcem Michała i to jest po prostu niezmienny element moich odcinków. Natomiast bardzo chciałam odtworzyć śniadanie, które jedliśmy w moje urodziny w Trójmieście, tylko w wersji low fat, także pierwszy przepis, jako jedyny, już pozostałe będą moje, który jest dedykowany właśnie dla Michała.
Jesteś biedny.
No, jestem bardzo biedny.
Jesteś bardzo biedny, ponieważ stworzyłem tą pieśń, a kamera nie włączyła ci się. trzysta rzeczy naraz, ale kamery nie włączyłaś. Czy ty to rozumiesz, kur... Ale to jest sztos, bo to tost francuski na chałce, które jechała Kate Moss.
Michał jak schodził na dół, to poleciał na freestylu z piosenką o chałce, ale oczywiście kamera.
Nasz tost jest wspaniałym tostem, unosi się tu w powietrzu. Nasz, <clears throat> nasz tost, on na chałce, kur... jest, bo chałka lżejsza jest niż jej hel. <laughs> Czy dasz mi zjeść ten tost, który nie jedną dupą trząsł?
Pokażę wam propozycję podania. Dam.
Takie gówno trzeba odjeść, żeby mieć chałkę na, e, na śniadanie.
Dokończę jeszcze tylko. Zamiast białej czekolady na wierzch mieszamy białeczko.
No.
My akurat mamy choco coconut.
Chałka leci z nieba, chałka leci z nieba. Sama koncepcja chałeczki podgrzewanej na patelni. Mm, białeczko, mm. Tu mogło być sześćset kalorii z jakiegoś, wiesz, i trzydzieści fatów w tej polewie, a jest białko. Mm. No nie. Przecież wiecie, jak to smakuje. To, tak jak to wygląda, tak to smakuje. Absolutne dziesięć na dziesięć.
O!
Sorry. Sorry, że, że nie zaskoczyłem was. Mm. Ale się rozpływa. Ale dobra. Bo jesteście maszynami i chcecie być naoliwieni feast. Rewelacja! Koniec!
Bardzo łatwy przepis.
Koniec! Rewelacja!
<laughs> Ale bardzo łatwy jest ten przepis, wiesz?
Mm.
Pokusiłabym się o stwierdzenie, że sam byś go był w stanie zrobić.
Kiedyś nagramy to.
Że robisz moje przepisy?
Tak.
O, dobre.
No.
Drugi przepis, który zapowiadam już na Instagramie i o którego pojawiło się mnóstwo pytań i autentycznie jest aktualnym, powiedziałabym moim ulubieńcem, który mogę wykonać sobie nawet na dzień wcześniej albo tego samego dnia wstawiam do piekarnika, idę się ogarniać i jest gotowy, a mianowicie blok czekoladowy, który jest delikatnie zmodyfikowaną wersją gofrów, tylko że Powiedzmy, nie musimy stać nad tą gofrownicą przez dwadzieścia minut i przekładać to ciasto. Nie ma też dodatkowego tłuszczu, który nakłada się na gofrownicę. Wszystko wykładamy na papier do pieczenia i do piekarnika. A geneza tego przepisu jest zupełnie nieprzemyślana, spontaniczna, jako że w urodziny Michała chciałam mu zrobić po prostu śniadaniowe gofry, a gofrownica dokonała żywota. Także postanowiłam w akcie desperacji wszystko wpakować do piekarnika i tym sposobem wyszedł blok czekoladowy, który troszeczkę udoskonaliłam, także mam nadzieję, że i Wam posmakuje. Rano byłam tak zaoferowana sparingiem Michała.
Zaoferowana?
Zapomniałam dać mąki do śniadania, także jutro będziesz miał powtórkę.
To dobra, czyli testuję wersję bez mąki, ale wiesz, że dużo wynalazków powstało właśnie w ten sposób i może się okazać, że będzie równie dobre, a będzie miało mniej kalorii, no bo nie ma mąki. No jestem ciekawy, co tutaj mąka zmieni, ale to są zdecydowanie, wiesz, te moje klimaty. Jak te omlety mi robiłaś. No i właśnie takie, tylko że bardziej brownie. No ja daję już dziewięć i pół na dziesięć, żeby mieć miejsce jutro ewentualnie, no bo nie wiem, co ona zmieni, ale no kurde, zajebisty deser.
Z mąką dać dziesięć na dziesięć.
Jem takie rzeczy i czasami się zastanawiam, po co? Po co zwykłe ciasto? Po co wpierdolę cukier i tyle tego fatu? Tyle w ten trening inwestujesz. trzy, cztery, pięć razy w tygodniu. Tak ci na tym zależy. Po co? Już czasami tak sam człowiek, wiesz, ze sobą rozmawia, po co mi to? Po co mi to? Jak mam coś takiego mogę zrobić? Po co? No tylko trzeba mieć chęci, żeby coś takiego zrobić.
To akurat jest bardzo szybkie w produkcji.
No, no zajebista dycha. No to zdecydowanie bardziej przypomina ciasto, ale dla mnie dwie wersje są na równi. To jest dziesięć na dziesięć.
Ale w tym tekstura moim zdaniem jest taka budyniowo-zakalcowa. Jak lubicie takie mięsiste właśnie mokre ciasta, no to to jest...
Mhm.
Teraz jak to jem, to żałuję, że nie upiekłam na dzisiejsze wyjście halloweenowe, drugiego takiego. Bo naprawdę jest... To miała być propozycja śniadaniowa i faktycznie jedliśmy to na śniadanie, ale teraz sobie zdam sprawę, że to faktycznie wygląda i smakuje jak takie rodowite ciacho, blok czekoladowy. Rzadko aż tak się zachwycam swoimi przepisami, ale to jest...
Jest bardzo fajne.
I tu warto powiedzieć, że tylko dwa przepisy są wytrawne, jako że raczej skłaniam się ku słodkim śniadaniom. Natomiast jest to moim zdaniem najprostszy, najszybszy przepis i najbardziej pożywny, kiedy jednak chcę być długo nasycona przez dzień, a mianowicie pieczona cieciorka. No testuj.
Bardzo przyjemne, ciecioreczka, wiesz, że jesz mikroelementy, błonniczek, no bo cieciorka jest zdrowa i źródło białka, tak jest, jest fajnie doprawiona, także daję temu przepisowi osiem na dziesięć, bo mi bardzo smakuje.
I dla mnie to źródło białka też. Czwarty przepis i tutaj muszę przyznać, autorem jest moja mama, także wielkie pokłony dla niej. Mam nadzieję, że i Wy rozkochacie się w tych plackach.
Jakie to ma makro?
Mm, węgle i białko.
Mm.
<laughs>
Niepokojące.
Na wytrawne śniadanko zamiast owsianki alternatywa.
osiem i pół za nostalgię.
I ostatni, piąty przepis, który się u mnie przewija, jako że ostatnimi czasy znudziła mi się po prostu taka klasyczna owsianka, a nie zawsze mam też czas, żeby odpalić ten piekarnik i zrobić ją w wersji pieczonej, to odpaliłam wcześniej katowany maniaci z kilkoma dodatkowymi ulepszeniami, jak chociażby dodanie budyniu, żeby była bardziej kremowa, ale to zobaczcie sami.
<clears throat> Deserek na słodko?
Mm. Opcja śniadania.
Deserek.
Ocena?
Ale muszę też brać pod uwagę, że są takie przepisy jak omlety, jak to brownie, bloki czekoladowe.
Bloki czekoladowe. Chałki.
Więc chałki, no kurczę, jak chałkę sobie przypominam. Więc to jest takie siedem, nie? Ale jest bardzo fajne.
Nie, to nikt nie zrobi tego przepisu, jak dajesz siedem. A ja to autentycznie lubię jeść.
Kurde. Ale to jest fajne do jedzenia, serio.
I tyle, jeżeli chodzi o przepisy, mam nadzieję, że Wam podpasują, ale z racji, że chciałam, żeby ten film był trochę w wersji vlogowej, to nagrałam też dzień sparingu Michała z Alanikiem. Także przeżyjmy to jeszcze raz. Uwaga, dzisiaj jest w zasadzie ważny moment i dla Michała, i dla moich emocji, bo pierwszy raz od walki będzie taki pełnoprawny sparing.
Ale Braveheart, ogólnie jestem fanem, że mam sparing z Braveheartem, to jak to brzmi, to, to brzmi jak samo wydarzenie w sobie, nie? Bo potrzebuję sparing partnera, on ma za tydzień walkę właśnie z Bandurem, z Bandurą. W zasadzie nie miałem takich sparingów, gdzie mogłem spróbować się z kimś na swoim poziomie nigdy, nie? Więc nie mogłeś nigdy tych swoich umiejętności jakoś podsumować na takich sparingach, więc bycie pewnym siebie byłoby głupie, ale trenuję z Patrykiem regularnie, oglądam boks. Zobaczymy, co z tego będzie.
Dzisiaj mamy imprezę halloweenową. I z racji, że nie wiedzieliśmy, za co się przebrać, to stwierdziliśmy, że przebierzemy się za siebie nawzajem. A w zasadzie Natka podsunęła nam ten pomysł.
I ty mi robisz makijaż taki, jaki ty masz najczęściej?
Tak, taki delikatny.
No bo tak głęboko mi kujesz oko. Niepotrzebnie. Chcesz mi jeszcze cofnąć te oczy?
<laughs> Przecież ja to po prostu powieka ci po powiece jeżdżę.
Ty też się tu malujesz?
Tu?
Tak.
Nie.
Gdzie?
Znaczy, mówisz teraz o mnie?
Tak.
To tak. <laughs>
Piękna rozmowa, przepiękna rozmowa.
Ludzie na poziomie. Ja trzydzieści, ty dwadzieścia sześć. Kreujemy rzeczywistość głównie.
Generalnie nie maluję cię mocno, bo ja też na co dzień nie jestem jakoś mocno umalowana.
No fajnie. I fajnie by było też jakoś mi mocno nie kuła oka.
<laughs>
To już by było wtedy w ogóle. Ale rozumiem, że na co dzień mocno lubisz sobie wkuć w oko.
To jest taki mój pełen makijaż wieczorowy albo pod nagrywki.
Dzięki.
Pokaż się. Czekaj. Ładny jest. Bardzo ładny jesteś. Okej, ja specjalnie zmyłam e, makijaż z oczu, ale chciałabym właśnie trochę podkładem i korektorem rozjaśnić sobie brwi, plus zrobić szczenę gigaczada konturem i policzki. Także muszę schudnąć z dwadzieścia kilo teraz na twarzy. Możesz otworzyć.
<laughs> Czekaj. <laughs> Czekaj. Zajebiste. Ej. Jeszcze zegareczek.
A, no tak! <laughs> O Boże, jak...
A ty jesteś taki śmiesznym. Ogólnie e, jak Kaja jest teraz, wiesz z kim mi się kojarzysz?
No.
Za, pierwszy raz jak byliśmy w Pradze na zawodach Prague Pro, zawodowych kulturystów, to był chyba czternasty rok, zobaczyłem kulturystów zawodowych i zanim ich zobaczyłem w rzeczywistości, to moje wyobrażenie było takie, że oni są, mają po dwa metry i są bardzo duzi, a generalnie Kai Greene jest taki jak ty.
Zobacz się w lustrze. <laughs>
Masakra.
Jaka dowalona typiara. Nie wyglądasz.
Pa!
<laughs>
Cwaniaczek. U, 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 u.
O, przysięgam, dawno mnie tak nie rozbawiło coś. Taka rzecz, tego typu rzecz mnie dawno tak nie, nie rozbawiła.
Yeah.
Ja, nie, no to jest...
Ale...
Yeah. Siema. Yeah. Ty jakie włosy masz realne.
Dobra ta peruka, w ogóle dobrej jakości jest.
No.
Co za kajdan?
Prawdziwe złoto.
Ty
Z kastorami.
Moja psychika zwariowała. Jest taki strasznie dziwny niepokój wewnętrzny.
O, co jak mi pasuje.
Musi, każda postać ma swoją supermoc. W sensie swoją cieszynkę jak w Fortnite.
O, Natka dopracowała.
Teraz tą, no nie wiem, że wciskasz klawisz i coś się dzieje, wiesz o co chodzi.
Jaki agent.
Jeszcze.
Jezu. Ale trochę, trochę cenzury.
Faktycznie tak robi. Skakanka jest ulubiona moja. Dobre, daj kołowrotek.
Jeszcze moment, jak zjesz.
Dobre.
A, jak jeszcze zjem.
Jest jeszcze.
Witam wszystkich tu obecnych. Dam wam takie show, że nigdy tego nie zapomnicie.
Że jest jak? Nie picobello, tylko Sikalafon.
Sikalafon.